No witam Państwa. Chyba przechodzę kryzys wieku młodego, bo jest piątek wieczór, a ja wychodzę na miasto. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz byłam na mieście, ale to nie jest takie miasto. Jakbym miała wyjść, to bym pewnie nie wyszła, ale urodziny koleżanki e, mojej serdecznej, więc mm, idę na kolację urodzinową i idziemy same baby. Osiem bab. Jaram się. Naprawdę, jaram się. Moja wewnętrzna y, Sandra z Miami się bardzo cieszy. Jeżeli nie usłyszycie ode mnie dzisiaj już więcej, to znaczy, że się świetnie bawię i wrzucę może jutro storki. Jak nic nie wrzucę, to znaczy, że naprawdę zabawa była wyśmienita i nie miałam czasu nagrywać. Takiej nocy sobie życzę. Pokażę Wam mój obuw. E, także e, tak. Mhm. Mhm. Ja ogólnie poimprezowałam swoje w życiu e, i cieszę się, że miałam ten etap, bo teraz mi się tak nie chce za bardzo imprezować. Nie wyobrażam sobie, wolę być z Leośkiem e, i oglądać Netflixa, grać w gry, ale trzeba się trochę odchamić, żebym nie zdziczała. Mm, czuję się dobrze. Lecę. Życzę Wam cudownego weekendu, żebyście spędzili go dokładnie tak, jak chcecie.
A zza jego pleców wyłonił się on, maestro Cezacci. Jestem w jego świątyni, ponieważ kochany idzie mi weekend koncertowy w niedzielę, ceremonia dźwięku za tydzień, Afromental, no więc trzeba wyglądać jak człowiek. Poradzisz?
No jak zawsze.
Hmm, no to co, ile sekund?
Dwie.
Oh my god, to liczymy.
Raz.